Jej. Skywars! No więc, jak tytuł mówił, to tak będę grał w Skywarsy, bo Skywars fajne, bo lubię grać w Skywarsy i się mi fajnie w nie gra. Niestety gram na PS-ie, no więc słabo. Oczywiście na czwórce, bo na piątkę mnie nie stać, hehe. No i oczywiście, co? Dobra, czy ja mogę... Czemu nie mogę wziąć rzeczy? Halo? Czemu gałka mi się... O, naprawiłem. Jest ze mnie Bob budowniczy normalnie dzisiaj. Chociaż najpierw zepsułem, bo rzucałem padem. I teraz mam ze swoje. Trzeba będzie iść do nowego kupić. Dobra. To jest jakiś Marian. Dobra, Marian. O Jezus Maria! Po tamtej akcji wynika to, że jestem... No, jestem bardzo słabym graczem. I to prawda, nie umiem w to grać. No bo jestem, bo nie umiem. Ale no super, dobra. Koniec komentowania tamtej gry, to się nie wydarzyło. Może tego do filmu w ogóle nie wrzucę. To jeżeli tego nie wrzucę do filmu, to po co nagrywam ten komentarz? Nie wiem, dobra. Gałka jak zawsze. Dobrze, łuk, mam łuk. Można strzelać z łuk. Moje strzały są tak samo upośledzone jak ja, dobra. Tu biorę to, tu biorę to, tu biorę se to, dobra. Można iść być takim jak Dream. Można tak grać jak on, dobra, hop. Czemu ja tu... A, bo tu jest półpłytka. Dobra, tutaj buduje się jak jakiś tam słynny pro player, nie wiem, jak oni się nazywają ci pro playerzy, no więc... No więc nie wymawiam jego nazwy, bo nie wiem. Dobra, tutaj szybka zamiana bloków. Mam to gdzieś, że ktoś mnie może teraz strącić. Idę sobie na farcie. O, mam nadzieję, że ty nie masz łuku, panie kaczko. Czy tam pisklęciu jakiś tam kurczaku. No to będzie pan kurczak. Oczywiście go nie zaatakuję, bo jestem pasywnym mobem, czy tam graczem. I ja wolę być ze wszystkimi w tym. W pokoju, w pokorze, dobra. Żartowałem, nie będę nie z nikim w pokoju, w pokorze i tak dalej. Dobra, i to jest pan Kurczok. Daj mi zjeść jabłko.
Panie Kurczoku, czy może pan umrzeć? Dziękuję. W ogóle bym prawie umarł. Dobra, mniejsza o to. Mogę to... Dziękuję. Dobra, oczywiście ja jestem bardzo dobrym graczem w to. Mam to gdzieś, że przed sekundą mówiłem, że jestem w to słaby, cicho tam. Ja to jestem normalnie super. No czy ja mogę z tą gałką? Dziękuję. Buty oczywiście o diamentowe, no to mi się to podoba. Dobra, może jakieś jabłko? Nie, nie ma. Nie ma refila, nie ma, dobra. Oczywiście jak ja, czyli największy pro player w Polsce, największy minecraftowiec, będę strzelał z łuku. No weź, żebym ci tak mógł trafić, stary, dobra. Ech. Jest, trafiłem! Uuu, jestem w to dobry. Dobra, to teraz może jakieś moje umiejętności budowniczego. Cyk, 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 cyk. Oczywiście mam to gdzieś, że ktoś mnie może z łuku strącić. Dobra, szybki trening skoków, nie strzałów. No to dobra, no to ja tu sobie zostanę, ja tu sobie poczekam. Tam widać, nazwijmy go Arek, to będzie Arek. Tam Marek. I trzeba będzie Arka wykończyć. Arek, ty nie masz prawa istnieć. Dobra, jakoś tak się zbudować. Czy ty kto we mnie śmiał rzucać jajkami, czy tam to były śnieżki, nie wiem. Czy to ty byłeś Arek? Czy to ty... Nie! To jest Adam, nazwijmy go Adam. Adam teraz się będzie bił z Arkiem. Oczywiście ja się tu podbuduję. Uuu, Adam zabił Arka, czy tam nie wiem. Nie wiem, kto zabił kogo, ale no. Więc teraz ja to wykorzystam. Jak największy polski pro player. O nie, nie jest jabłka, nie jest jabłka, Arek, nie jest jabłka, nie jest tam, czy tam byłeś Adamem, nie. Umrzyj. Zgiń, przepadnij, no. Było blisko. Było, więc kolejna gra, w której mam nadzieję, że tym razem to wygram, chociaż z moimi pięknymi umiejętnościami wątpię. Dobra, to mam jedna skrzynka, druga skrzynka, otwórz się, dziękuję. Dobra, teraz jakaś gra chyba na jakieś dobre itemy. Refill, dobra, zbroja, jaka to jest zbroja? Ochrona 1, buty przed ogniem, będę się chronił. Gałka padowa to już jest normalnie, już trzeba się przyzwyczaić do tego. Dopóki sobie nie kupię go nowego pada. A Bóg wie, kiedy sobie kupię nowego pada. I Bóg wie, kiedy wrzucę ten film. Może za rok, może za miesiąc. Spróbuję tu wziąć... Wsadź się, dziękuję.
No więc tak, no co tu się zbuduje? Oczywiście moje umiejętności budowniczego to tutaj. Czy ja mówiłem o jakimś budowni... Fajny koleś. Dobra. Każdego człowieka tutaj muszę nazwać. Czy tam klocka. To nie jest człowiek. Znaczy gra człowiek, ale w grze to nie jest człowiek. O, tak, siema, kucaj, tak kucaj. Mam to gdzieś, że ja też se kucam. Kucajmy se razem. Kurde, czy ja mogę to wziąć? Dziękuję. No więc tak, to będzie Marcin. Ja każdego muszę nazywać ludka, kwadratowego człowieka. Nie. Gałka mi się sama rusza. Nie tylko gałka w ekwipunku. Gałka w ekwipunku. Jest w ogóle jakaś gałka w ekwipunku? Dobra, tu chodź tu, Marcin. Chodź, idziemy wojować. Boisz się mnie? Boisz się mnie, co? Ty też jest sobie tam jabłuszko. Złote jabłko. No, chcesz? Chcesz się ze mną zmierzyć? Wolisz się z takim dobrym graczem jak ja nie zadawać, co nie? Mariusz, znaczy Arek, znaczy Marek? Już nie pamiętam. Chodź tu do mnie, chodź tu, chodź, walcz. Ja tam do ciebie nie idę. Nie chce mi się, może jakieś zaproszenie mi wyślesz, co nie? A nie tak. Muszę się sam tam wpraszać, bo wiesz, bo to chyba niegrzeczne jest. Dobra, wejdę sobie znowu na samą górę, bo tak. I teraz, pod nieuwagą Marka, Arka, Adriana, Bóg wie kogo, pójdę tam go No jeszcze tego to z moją gałką ja nie miałem. Czemu ona się... Dobra, dziękuję. Mam dwa pady, z czego dwa są popsute. Tutaj widać, że jakiś ultra building. Hop, hop. Obczajanie terenu. Dobra. Parkour mistrz. Dobra. Straciłem HP i straciłem tak w zasadzie tu jednego koksa. Znaczy nie koksa, tylko refila, Chryste. Te buty to są takie, nie, tam ma ochronę, nie wiem po co. Mam moc 1 na łuku, chociaż nie mam żadnych strzał. Dobra, hop. Hop. Nadal zero strzał, ale jest przynajmniej jakiś budulec. Będę mógł używać moich umiejętności do buildingu. Już ta garka, już ta gałka mnie zaczyna denerwować. No. Czemu? Jeszcze wczoraj tak mi nie działała. Serio, muszę sobie nowego pada kupić. Albo najlepiej nową konsolę, bo na tym się nie da grać.
Ta mapa jest zdradliwa. Trzy osoby. Dobra. Trzeba każdą nazwać wedle tradycji. Paruminutowej tradycji. Trzeba nazwać tego kolesia. Nazwijmy go Bartek. Nie, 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 nie. Nie Bartek. To będzie Ziemowit. Ziemowit. To będzie Ziemowit. Albo z tego. Jest jakieś imię? Dobromir. Dobromir. To będzie Dobromir. Dobromir, Dobromir Bożydar. Ma dwa imiona. Czy tam Bożydar to nazwisko? Czy imię? A, jeszcze muszę sobie jabłuszko zjeść. Czy ty ukucnąłeś? Ja się ciebie boję. Przed sekundą było inaczej, ale hop. Uhu! Czy ja mam partikle, czy ja żadnego podcasta nie wziąłem, dobra. Czy ja... No skąd? Chodź! Zmierz się ze mną. Gdzie ty jesteś? Zmierz się z moją potęgą miecza. Ukaż się. Ty jesteś gdzieś chyba na dole, co nie? Tak. Chodź tutaj do mnie. Co, boisz się mnie, tak? Boisz się mnie, uciekasz. Wiesz, bo ja ciebie też się... Skrzynka uzupełniona, jej. Perła, dobra, to już wiem, co będę robił. Jeroń, a nie, ty tam już jesteś. Trzech graczy jest nadal. Został ten Bartek, Dobromir, Bóg wie, kim ty jesteś. To jest chyba inny typ, co nie? Czy to jest ten sam? Nie wiem. Ostrość, dobra, pewno, że będę ich podpalał. Czy ja mogę... Dziękuję. Ale ile strzał jest? A ile jest jabłuszek przepięknych, złotych. Uuu, dobra, chodź tu. Moja perła będzie udana. Siup. Nie, no nie, naprawdę. Dobra, muszę się kiedyś nauczyć perły rzucać. Ała, dobra, tu se zejdę na dół. Nie! Czy ja się kopię pod wyspę? Tak. To gdzie ja tak w zasadzie w ogóle jestem? Hop, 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 pyk, dobra. Chodź tu. Nie odważysz się ze mną walczyć. Lamusie.
Trafiłem, dobra, jestem lepszy niż tam jakieś tam Dreamy, Tobiasze, gamingi i tak dalej. Bo ja potrafię strzelić ten strzał z łuku. Oczywiście za 99 razem. Kurde, nie! Idź. Idź ode mnie. O nie, no ja nawet nikogo nie zabiłem, no. Nikogo nie zabiłem, no jak to? No nie wierzę, no! Naprawdę, dobra, jeszcze kolejna gra. Tam, może wygram kiedyś. No więc tak, no więc witam znowu w kolejnej grze. Nie nagrał mi się klip wideo, ale na szczęście i tak tamtej gry nie wygrałem. No więc o tyle dobrze. No i miałem drugą grę. Czy drugą, czy trzecią. Bóg wie, którą ja grę gram. Nie wiem, ja tego już nie liczę. Dobra, tutaj oczywiście zbagowany pad, zbagowana gałka. Miałem zarąbistą grę, gdzie przegrałem, bo jakiś gościu walił mnie z kilometra z miecza. Może kiedyś jeszcze raz natrafię na takiego Władzia, który będzie mi tak samo robił. Dobra. Już szybko mogę to wygrać, bo mi się już chce ten odcinek kończyć. Dobra. No nie! Mój pierwszy odcinek, ja już mówię, że mi się chce kończyć. Super zapał. No idź ode mnie, no! Ja to muszę w ogóle wrzucać. Znowu nie zapisałem jednego klipu. Jaki ja jestem po prostu upośledzony, ja nie wiem. Naprawdę, skąd mi się wziął pomysł nagrywać na tym YouTubie? Skąd mi się wziął pomysł? Skąd mi się wziął taki pomysł w ogóle? Po co to komu jest? Po co? Ja pierdzielę, żebym się za dużo tych proplayerów naoglądał. Słowo roku nowe też proplayer będzie. No bo za dużo tych, jakiś tam tego, jakoś nazywał Dreama, Tobiaszów Gamingów jakichś takich, tych polskich bardziej. Co to robi? Hamburger. No hamburger, normalnie hamburger. A to skrzynia jest! Ostrość 2 miecz. No to gdzieś miałem taki sam, dobra. Jem tutaj jabłko, nie wiem. Jabłko bycia fajnym. Idę cię wykończyć, zabić, zamordować. Spadaj! Dobranoc, dziękuję. Co, ty jeszcze tam żyjesz?
Nie no, stary, można i tak. No dobra, natrafiłem na jakiegoś spoconego gracza. Mam to gdzieś. Ja idę sobie na środek. Chodź tu, chodź tu, Marian, Jarek. Dobromir, Olbrzymir. Umrzyj, gin, przepadnij. Dobra, zabiłem. Teraz jeszcze jest kolejny pode mną. Dobra, chodźcie tutaj. Ja już się wkurzyłem. O nie, ty jesteś nade mną, nie pode mną. The fuck? Ja tu zaraz umrę. Halo, ja nie chcę. Jestem jeszcze młody. Po moim głosie pewnie możecie wywnioskować, że jeszcze bardzo młody, hehe. Dobra, hop. Hop. Triki, fiki, miki, syriki, piki, tutaj. <laughs> Nie! Nie, ja to już nagrałem kurde godzinę i nie mam żadnej dobrej gry. Godzina to nie jest pewnie dużo, ale mam to gdzieś. Jak to? No nie! A, i zapomniałem powiedzieć, no nara, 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 miłego dnia.